Najlepszego. Zdrówka, szczęścia, pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń. Dużo osób po Sylwestrze jest zakatarzonych, zaziębionych i chcą coś zjeść gorącego. Dzisiaj proponuję Wam rosół. Rosół z mięsa mieszanego. Jak zrobić pyszny rosół, to ja Wam powiem. Tutaj mam ten przepis włoski, przepis z włoskiego przepisu, właśnie z włoskiego kanału. I już Wam mówię, co nam jest potrzebne do przygotowania pysznego rosołu. Przede wszystkim musimy mieć duży garnek. Ja wzięłam większy, bo wiadomo, musi być taki duży na kilka litrów. Do przygotowania tego rosołu potrzebne jest nam jakie warzywka? Przede wszystkim duża cebula. Cebulę robimy tak, jak nasze mamy robiły, babcie, prababcie. Cebulę należy zarumienić w ten sposób i bierzemy całą cebulę, nie obieramy z tych właśnie, z tej skórki. Po prostu cebula ma być nieobrana. Tak też moja mama robiła, na blasze smażyła, takiej kuchni na wsi, a ja teraz na patelni, bo oczywiście w mieście nikt nie ma takiej blachy, jak ludzie mają jeszcze piece na wsi. Więc bierzemy patelnię, kładziemy i sobie ją tak zarumienimy w ten sposób, ok? Dobra, mamy jedną cebulę. Potrzebne nam jest trzy marchewki, ja wzięłam trzy, no jak ktoś nie ma, to weźmie dwie. Trzy marchewki i dwie nacie selera. I już są umyte nacie i pokrojone w takie większe kawałki. Marchewkę, pamiętajmy, nie obieramy. Marchewkę umyjemy i zostawiamy taką, jaką mamy. Jeżeli na przykład robimy rosół latem i mamy swoją marchewkę z ogródka, to widziałam na tym kanale włoskim, że on nawet dał z tą nacią od marchewki, po prostu i to zielone wrzucił do garnka. No dobrze, to mamy już te trzy składniki. Teraz następny składnik to są właśnie, ojejku, uleciało mi. Tutaj mam trzy goździki. Goździki po włosku to chiodi di garofano. Chiodi di garofano to goździki. Później dałam 11 ziarenek jałowca. Ja sobie kupiłam jałowiec włoski, tutaj Ginepro Bakę, ale se podpisałam, żeby wiedzieć, że jałowiec, bo go przecież ciągle nie używam, więc żeby mi się nie pomyliło, że to jest ziele angielskie, bo jest podobne, ale to jest jałowiec. Jałowiec, czyli Ginepro.
Następny te przyprawa to jest pieprz. Tutaj mam 2, 4, 6, 7 ziarenek pieprzu. 7 ziarenek pieprzu czarnego. Akurat pieprz mam czarny jeszcze ze sklepu polskiego, bo tu kupiłam w Rzymie pieprz czarny w ziarenkach. I to wszystko. No i oczywiście mięso. Także kochani, wrzucamy do garnka naszą cebulę podrumienioną na patelni. Wrzucamy do garnka, będę powtarzać tak, bo są nowe osoby, wrzucamy 3 marchewki pokrojone, nieobrane. Wrzucamy do garnka 2 nacie selera. Wrzucamy do garnka 3 goździki. Widzicie, goździki 3. Wrzucamy do garnka 11 ziaren jałowca. Tak wyglądają ziarenka jałowca. I wrzucamy do garnka, o jeszcze jedno ziarenko, a nie, dobra. Wrzucamy do garnka 7 ziarenek pieprzu. Pieprz i jałowiec dodajecie ile Wam się podoba. Teraz, kochani, co należy zrobić? Wrzucić mięso. Na razie muszę Was jakoś umieścić w tym statywie, bo tutaj mam statyw przygotowany dla Was. Tutaj to muszę przestawić, momento. Tak zrobię, żeby to było, bo ja tutaj będę wlewać wodę i po prostu musicie być jakoś umieszczeni. A wiem, że Was jest zawsze dużo na moich live'ach, bo co robię live'a, to mam kilka tysięcy, więc z czasem przyjdzie więcej osób. A tutaj gotuję taką zupę warzywną dla męża. On powiedział, że rosołu nie będzie jadł, no to nie. Ja będę jadła rosół, ja sobie ugotuję. Dobrze, momento. I już teraz tak postawię te moje przyprawy do moich przypraw. Dobra jest, ok. I teraz tak. Mam tu mięso, kochani. Mam tu mięso zamoczone, umyte. Tu jest 600 gram mięsa wołowego. I wrzucamy do garnka. I wrzucamy, tutaj mam dwie duże te ali, to są skrzydła z indyka. Kupiłam kurczaka, ale kurczak nie podchodził mi zapachowo, więc takie korpusy z kurczaka kupiłam, ale te korpusy nie były za bardzo świeże i musiałam je wyrzucić, bo po prostu mi śmierdziały. Po świętach czasami coś jest takiego nieświeżego w sklepach i no niestety musiałam wyrzucić do kosza. Ale naprawdę kupiłam te korpusy z kurczaka i powiem Wam, że te korpusy były bardzo tanie, bo kosztowały u nas, ile one kosztowały? Gdzie to są te moje korpusy?
Groszowe sprawy kosztowały, ale powiem Wam, że po prostu wyrzuciłam. Aha, wyrzuciłam nawet opakowanie. Dobra, w każdym bądź razie, jeżeli coś Wam śmierdzi, nigdy nie wkładajcie do garnka, bo będzie Wam później śmierdzieć i wszystko zabrudzi. Teraz do takiego garnka, jak wrzuciłam warzywa, przyprawy i mięso, trzeba dodać soli. Nie wiem ile tej soli, ale ja dam taką pełną łyżeczkę soli. Później zobaczę, czy będzie ok sól. I teraz wlewam tyle wody, żeby zakryć moje mięso i jeszcze ciut więcej, no bo to później będzie się gotować długo, prawda? No. Wlałam 1 litr, wlewam następny litr wody. Ok. I jeszcze 1 litr wleję i zobaczę, czy ok, czy nie. Ok. Teraz zaraz Wam zdradzę sekret tego rosołu. A, że on ma się gotować 3 godziny, to doleję jeszcze ciut, pół litra jeszcze doleję. Bo on nam się będzie parował i wygotuje się. Dobra, lejemy. No niecałe pół litra, czyli 3 litry i 200 mililitrów. Wlałam tej wody, ok. Teraz łączę gaz pod moim garnkiem. Ok. I słuchajcie uważnie, co się dzieje. Najpierw nastawiamy na wysoki ogień pod garnkiem. Jak już włożyliśmy warzywa, przyprawy i mięso, to przykrywamy nasz rosół. I teraz będzie tak. Wysoki gaz i doprowadzamy do zagotowania. I w momencie, kiedy zacznie nam się gotować rosół, robimy gaz na mały ogień, ma tak pyrkocać i odkrywamy pokrywkę i już później, kochani, nasz rosół ma być cały czas odkryty do momentu, kiedy nam się nie ugotuje. I co, jak zacznie nam się gotować, to mamy zbierać sitkiem. I przygotujemy sobie jakieś sitko. Ja tutaj mam takie włoskie sitko, to się nazywa schiumarola. Schiumarola, bo schiuma po włosku to jest inaczej piana. I taka włoska Takie włoskie to sitko, takie cedzak taki, ale to się nazywa schiumarola. Tak to wygląda, zobaczcie, takie coś. To jest schiumarola, zaraz będę czytać, co piszecie. I jak zacznie się gotować nasz ten rosół, to zbieramy powoli te szumowiny, to schiuma i wyrzucamy. Później cały czas jak już zbierzemy, cały jakiś czas możemy zamieszać, żeby zobaczyć, czy tam gdzieś nie pozostały. Po co gotujemy rosół odkryty? No, pytanie dla wszystkich za 1 000 000 złotych. Po to odkryty gotujemy, żeby nabrał smaku i takiego złocistego koloru. A, widzicie, i dlatego ma być odkryty i gotujemy przez kilka godzin na bardzo małym ogniu. To jest sekret dobrego rosołu. Tak gotowały nasze babcie na kuchniach, takich paleniskach, takie kuchnie, wiecie, na drzewo. Moja mama też ma taką kuchnię w domu. Wiecie co, to jak się tak postawi z boku na tej kuchni, nie na tym gorącym palenisku, na tym wysokim ogniu, tylko tak z boku, to ten rosołek dochodził, gotował się. Rosół z mięsa jest bardzo zdrowy. Zdrowy na nasze płuca, na wszystkie nerwy, na wszystko. I to jest zdrowo. Jeżeli ktoś pamięta, to jak czasami, tak w dawnych czasach, nie wiem jak teraz, ale w dawnych czasach, jak ja leżałam w szpitalu, chora byłam zawsze, jak byłam mała, to mama przynosiła w słoiku rosół z kury, takiej prawdziwej kury wiejskiej. No to było rewelacja, bo taki rosołek się daje też ludziom chorym, no bo on jest zdrowy. To tak jak się daje ludziom chorym jabłuszka gotowane, bo są bardzo zdrowe. Słuchajcie, i w momencie, kiedy już mamy ugotowany ten rosół, to należy go przecedzić. Przecedzamy go przez sitko, ale na sitko najlepiej położyć jakąś gazę. Albo coś takiego, co będzie takie, wiecie, żeby te wszystkie niejasności, wszystkie szumy, co są na tym naszym rosole, to my mamy to wszystko przecedzić. I wtedy wyjdzie nam cudowny rosołek, klarowny, smaczny. Jeżeli chodzi o doprawienie solą, no to my musimy spróbować, czy sól jest odpowiednia. Moim zdaniem na tyle litrów wody to ja jeszcze dodam troszkę soli, bo dałam jedną łyżeczkę, to jeszcze pół łyżeczki dodam i jest ok. I teraz, tak jak Wam powiedziałam, przykrywam i będę doprowadzać do wrzenia, a później już będę sobie go zbierać. Także dzisiaj wieczorem mam rosołek na Kolację, bo on na pewno nie będzie na obiad. Na obiad to ja, wiecie co, sobie zjem trochę tej zupy, co gotuję dla męża. Ona już jest przygotowana, więc ją wyłączam. Teraz na obiad będę miała też, kochani, ten, jak to się nazywa, sałatkę warzywną, którą robiłam na Sylwestra. I powiem Wam, że po prostu, ojejku, gdzie ta moja sałatka warzywna jest? O! Tutaj mam dwie sałatki zrobiłam, więc drugą sałatkę mam do skonsumowania. Już teraz Was odkręcę z tego statywu, bo wiecie, statyw jest tutaj, tak. Tu mam przykrytą. Pamiętajmy, że jak wkładamy rzeczy do lodówki, to należy przykryć taką folią, bo ta folia zabezpiecza nam od nasiąknięcia innymi zapachami z lodówki. Wiadomo, w lodówce wszystko trzymamy. Ja tą sałatkę robiłam przed nocą sylwestrową, czyli 31 grudnia. Dzisiaj jest 2 styczeń. Ona mogła stać do dzisiaj, a wiecie dlaczego? To ja Wam powiem, jaki jest następny sekret. Jeżeli chcemy, żeby nasza sałatka stała 2 dni w lodówce, nie dodajemy do sałatki cebuli. Ja tutaj nie dodałam cebuli. Po prostu jest bez cebuli, bo cebula jest kwaśna i powoduje szybko, że się może skwaśnić nasza ta sałatka, więc ja bez cebuli zrobiłam. No za to mam ogórka takiego właśnie, jak widzicie. Tu jest kiszony ogórek, pyszny. Muszę Wam powiedzieć, że zaraz spróbuję i zobaczę, czy nie jest kwaśna, czy się nadaje do jedzenia. Spróbujemy jakimś widelczykiem, bo to wiecie, jak ja zawsze próbuję, zanim postawię na stół, bo jeżeli coś jest nie tak, no to wyrzucam. Tak jak Wam powiedziałam, dzisiaj kupiłam mięso z kurczaka, takie kości, bo mówię, wrzucę z kurczaka z wołowe i z indyka. Okazało się, że mi śmierdziało i to wylądowało w koszu, znaczy w odpadkach organicznych. Pyszna. Może być. Bardzo dobra. No dobrze. To tak, to ja mam tą sałatkę jako przekąskę. Znaczy się po tym, po zupie, zupa jest ugotowana warzywna. Tutaj jest nastawione na mój rosół, a tu jest ta zupka. Ojejku, jaka para wyszła. I jeszcze mięsko usmażę. Mięsko dzisiaj mamy takie fajną cielęcinkę. Gdzie ja położyłam to mięsko? Momencik. Ach, już Wam tutaj pokażę. Ojejku. Takie kupiłam, taką cielęcinkę kupiłam, to piszę po włosku fettine di Kosza vitello. Vitello po włosku to jest właśnie cielęcinka. No i takie dwie te i sałata mieszana. Mam pomidorki, kupiłam dzisiaj ogórki, kochani. Ogórki u nas też niedrogie, takie fajne to zrobię. O, zobaczcie, jakie piękne ogórki. Także wiecie, ogóreczki będą, pomidorki też są, ale ja nie będę łączyć z pomidorkami ogórków, tylko zjem same ogórki, tak fajnie pokroję. Dobra, przeczytam, co piszecie, będę się z wami żegnać, bo zabieram się do przygotowania tej sałatki z ogórków, mięska i będziemy jeść. Saluti tutti, Alessandro.
Ciao a tutti, buongiorno e buon anno.
Ecco, buon anno, più forte.
Auguri. Buongiorno e buon anno, auguri a tutti quanti.
A no, to buon anno i auguri per tutti quanti, to znaczy wszystkiego najlepszego w nowym roku dla wszystkich. Okej. A teraz czytam, co piszecie, kochani, bo tutaj pisze ktoś, Renatka, cześć Renatka, wszystkiego najlepszego w nowym roku, MWK RK, witaj Kraków, pozdrawiam Gosię z Krakowa, Magdalenka, też pozdrawiam Magdalenkę, no ja już nie będę mówić wszystkim po kolei, ale mówię do was wszystkich, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Rosołek dobry, Magdalenka, dlaczego rosół jest dobry na przeziębienie? No to już powiedziałam. No ale słuchaj, no na przeziębienie, no ale przecież Magdalenka, ile ty masz lat? Czy ty słuchałaś, co ja powiedziałam? Rosół z kury, ale rosół z kury musi być taka kura wiejska, która jest na wybiegu i nie jest faszerowana antybiotykami, bo nie możemy zrobić prawdziwego rosołu z kury kupnej. Ja powiedziałam, że jak byłam mała i chorowałam, leżałam w szpitalu, mama mi gotowała rosół z kury, ale ja się wychowałam na wsi, kury chodziły i biegały. Były kury, kaczki, króliki, wszystko było. Także to było wszystko naturalne. Zwierzątka jadły rośliny, które rosły i były bez żadnych tam oprysków, bez niczego. I po prostu marchewkę mama posiała i sama ją uprawiła i nie podsypywała żadnymi nawozami, tą marchewkę jadły króliki, a później my jedliśmy króliki. Kury chodziły na wybiegu, znosiły prawdziwe jajka bez antybiotyków, bez żadnej modyfikacji i były zdrowe. A teraz jak ja poczytałam sobie, że jajka od kur, które siedzą na grzędzie i nie ruszają się, są niezdrowe, więc nie można kupować jajek w sklepie, bo jajka w sklepie są niezdrowe. Mają więcej omega, już nie wiem którego, czy omega 6, czy omega 3. W każdym bądź razie wyczytałam, że trzeba tylko jeść jajka od kur z wybiegu, bo jest inna proporcja. Proporcje między omega 3 a omega 6 są dobre w tym jajku, a w tym od kury, która siedzi, jest niedobre.
Więc jest niezdrowe jajko takie, od kury, która siedzi, tak samo kura, którą kupujemy, czy na przykład kury, które tam kupujemy, mięso z kury, takiej piersi z kurczaka, to wszystko, to jest wszystko faszerowane antybiotykami i one są takie, że szybko rosną, ale to jest niezdrowe, więc ja przestałam jeść mięso z kury. Ja rzadko jem. No, kupiłam cielęcinkę, bo mięso z cielęcinki jest takie zdrowe, delikatne, ale też nie mam pewności, czy ta cielęcinka nie jest faszerowana jakimiś antybiotykami, żeby szybko tam podrosła cielaczek i żeby później zrobić takie mięsko. Także wiecie, ja się przerzucam teraz na ryby i na warzywa. No ale w nowym roku robię rosół, żeby rozgrzać się i żeby było fajnie. No. To tyle. Dziękuję bardzo Wam, że jesteście. Ja tutaj dla osób, które się teraz pojawiły, nastawiłam na rosół z mięsa i tutaj wrzuciłam mięso, wołowinę i indyka i dodałam takie przyprawy. Już Wam mówię, zanim tego, to jeszcze Wam raz powtórzę. Dodałam do tego jedną dużą cebulę przepołowioną, cebulę przepołowiłam, podsmażyłam na patelni i całą taką z tymi łupkami wrzuciłam. Wrzuciłam 3 marchewki pokrojone w duże kawałki, 2 naci selera. Później dodałam 3 ziarna tego chiodi di garofano, to jest 3 ziarna, 3 goździki, 11 ziaren jałowca i 7 ziaren pieprzu czarnego i dałam 1,5 łyżeczki soli. To wszystko przykrywamy, doprowadzamy do wrzenia. Ogień pod garnkiem musi być na maksa. W momencie, kiedy zacznie się gotować, odkrywamy, nie przykrywamy, zbieramy szumowiny i gotujemy na małym ogniu, dosłownie takim pyrk, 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 przez 3 godziny. Dziękuję bardzo, że byliście. Życzę miłego dnia, smacznego. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku i żeby Wam się powodziło i cóż jeszcze Wam powiem, i wesołości, i ciao, i dziękuję bardzo.